Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze dziewica. Luz de Maria de Bonilla, orędzie Jezusa Chrystusa, na czasy ostateczne. Mój ukochany ludu, trzymam was w dłoniach, w schronieniu mojej miłości możecie się schronić. Przychodźcie do mnie, ja jestem waszym Bogiem. Módlcie się i w modlitwie usłyszcie mnie, przyjdźcie przyjąć mnie, czekam na was w moim pokarmie eucharystycznym. Módlcie się za siebie nawzajem, aby miłość była dzielona, miłość wprowadzana w życie, a nadzieja była znakiem wytrwałego Kościoła. W tych chwilach niewielu przyjmuje mnie z miłością, a jeszcze mniej będzie tych, którzy pozostaną mi wierni. Wasze drogi nie są moimi drogami, nie rozumiecie istoty mojego wezwania, ponieważ nie macie świadomości rzeczywistości, w której żyje ludzkość. Egoizm żerował na człowieku i spowodował zanik jego rozeznania, myślenia i serca, tak że nie patrzy on poza swoje interesy. Mój umiłowany ludu, mój Kościół będzie cierpiał do głębi z powodu minimalizowania skutków grzechu dla człowieka. Wzrasta podział, współczesne trendy, owoc przyzwolenia na grzech, głoszą wszelką swobodę, która prowadzi moje dzieci daleko od mojej woli na zatracenie. Wielkie cierpienie sprawiają mi świętokradztwa popełniane w niektórych kościołach, w których znajdują się relikwie świętych i męczenników, którzy oddali życie za ten sam Kościół, a wy znowu biczujecie mnie i koronujecie cierniem, gdy widzę grupy przekształcające moje kościoły w miejsca zguby. Czuję wielki smutek i szok z powodu przyzwolenia na te czyny ze strony moich konsekrowanych synów. Mój Kościół zostanie oczyszczony przez samego człowieka w jego dążeniu do wywyższenia ludzkiej siły ponad moją boskość. Podział w moim Kościele będzie wzrastał, aż ciężar błędów powstrzyma rozwijające się w nim zło, którego ludzkość będzie świadkiem, widząc ze zdumieniem to, co mój lud ignoruje. Moja rzeczywista obecność w Eucharystii jest negowana przez tych, którzy nie wierzą w cud przeistoczenia, a moim dzieciom uniemożliwi się przyjmowanie mnie. Modernizm prowadzi człowieka do uniezależnienia się ode mnie. Musicie otworzyć swoje oczy i być świadomi tej sztuczki diabła. Jedno jest moje prawo, dziesięć jest moich przykazań. Nie można zrobić przykazań, które są zgodne z każdym sposobem myślenia.
Dzieci, nie chodźcie na oślep, ciemne czyny człowieka sprawiają, że ulegacie, duchowa ignorancja jest polem minowym, na którym zginiecie. Wewnętrzny i zewnętrzny opór człowieka wobec zmian prowadzi go do upadku. Fałszywi prorocy zapowiadają wspaniałe czasy, oślepiając was, abyście nie rozważali, abyście nie widzieli wielkich grzechów, na których znalazł się obecny człowiek. Antychryst poprzez swoich sprzymierzeńców przeniknął do broni, broni fałszywych ideologii i doktryn przebranych za postęp i modernizm, aby wpędzić masy w powszechną przepaść i w ten sposób wszędzie zapanować nad królestwem ciemności. Grzech wzrasta, gdy człowiek grzeszy. Dobro wzrasta, gdy człowiek pracuje i działa w dobru. Demony nadal działają w celu zniesienia wiary, nawet wśród dusz konsekrowanych, tych, które usilnie prosiłem, aby podniosły głos i obudziły mój śpiący Kościół. Oczekiwanie było długie z powodu próśb mojej matki i moich dzieci, które modlą się za całą ludzkość. Niebo na krótko zostanie zaciemnione, nie bójcie się, moje dzieci, nie bójcie się. Mój ludu, szatan dotyka was tak, że tracicie swój pokój, musicie się modlić, aby pozostać stanowczymi w tym, czego od was żądam, a mianowicie, abyście służyli mojej woli, a nie małostkowym interesom tych, którzy czasami chcą kupić sumienia za pieniądze. W tej chwili ludzkość wyróżnia się pychą, która zaprzecza byciu stworzeniem stworzonym przez Boga. Człowiek nosi na swoich barkach ego, którym się wywyższa i lubi deptać swoich braci i siostry, zwłaszcza pokornych i tych, którzy są moimi prawdziwymi i wiernymi narzędziami, których umartwianie przez człowieka sprawia diabłu przyjemność. Dlatego wy, dzieci, musicie sprawiedliwie i z szacunkiem traktować tych, którzy mi służą, abyście modlitwą i braterstwem podtrzymywali tych, którzy ponoszą wielką odpowiedzialność przed naszą Najświętszą Trójcą. Pamiętajcie, że narzędzie jest narzędziem o tyle, o ile jest mi wierne, inaczej nie będzie już jednym, jest człowiekiem jak każdy inny. Ja jestem właścicielem wszystkiego, co przekazują, oni nie są właścicielami prawdy, ale ja jestem, który jestem. Mój umiłowany ludu, wody niektórych oceanów dają znać o tym, co było zanurzone w głębinach mórz.
Kiedy ziemia się trzęsie, otwierają się nowe pęknięcia i łączą się z innymi uskokami tektonicznymi, wywołując ruchy o wielkiej sile, które są poważnym zagrożeniem i sprawią, że człowiek będzie bardzo cierpiał. Módlcie się, moje dzieci, zmniejsza się ilość pożywienia z powodu drastycznych zmian w klimacie. Módlcie się, moje dzieci, módlcie się. Mój ludu, nie przechodźcie przez życie bez wydawania owoców, nie bądźcie jak drzewo figowe, nawrócenie jest pilne, gdy diabeł przywłaszcza sobie to, co jest moje. Umiłowany mój ludu, pozostańcie uważni, gospodarka jest krucha i bez Boga pieniądza człowiek zapomina, że jest człowiekiem i staje się jak zwierzę, więc nie bądźcie wśród tych, którzy tracą sen z powodu pieniędzy i tych, których chciwość powoduje, że są głupi i rozpaczają nad światowymi wiadomościami o gospodarce, wszystko może upaść oprócz wiary mojego ludu. Nie traćcie z oczu mocarstw światowych, najmniejsza iskra może wytworzyć początek wojny, na oczach świata żadne mocarstwo nie pokazuje się takim, jakim jest naprawdę. Musicie przygotować się duchowo, być oddani, modlić się i działać, aby wasi bracia wypełniali prawa Boże, byli misjonarzami mojej miłości. Zachęcam was, abyście byli silnymi czcicielami mojej Matki, abyście stawiali opór i nie wpadli w szpony zła. Nie przestawajcie być nieustanni w dobru. Umiłowane dzieci, to jest chwila refleksji, nie służy ona fałszywym pochwałom i pochlebstwom. Ja jestem Bogiem miłości, który ostrzega swoich. Umiłowani, zachowajcie czujność, znak na niebie będzie widziany przez wszystkich, mój krzyż zabłyśnie przez moje rany i oświetli wszystko. Słońce będzie dawało wielkie znaki. To, co jest niepojęte dla człowieka, odbije się w niebie, aby ten, kto nie wierzy, uwierzył. Mój Kościół zostanie jeszcze raz wstrząśnięty. Rosja powstanie i dotrze do Rzymu. Módlcie się, moje dzieci, módlcie się z ochroną mojego krzyża i w nim pozwólcie sobie na pomoc moich aniołów, obrońców ludzkości. Nie milczcie, moi umiłowani, nie milczcie. Zjednoczeni w mojej woli, idźcie dalej, nie zatrzymując się, aby moja boska miłość ogarnęła duszę. Błogosławię was i okrywam moją krwią przenajdroższą, Jezus.